Wszystkich po przerwie. Dzisiaj zdobędziemy sobie pierwszy czar.
Super czar.
Super czar nawet. I pokażemy jeszcze parę bossów może dzisiaj. Zapraszamy do oglądania. Zdobywając super czary trzeba się nauczyć dobrze parować.
Mi to bardzo dobrze wychodzi.
Dobra. I lecimy na stoliczek. Cyk. Nie można dopuścić, żeby jakikolwiek różowy duszek dotknął kielicha, bo wtedy trzeba od początku. I zdobywamy pierwszy czar. I tak jak mówiliśmy wcześniej, jeżeli zdobywamy jakąś broń albo czar, trzeba od razu wejść w ustawienia i sobie go ustawić. Nic się automatycznie samo nie ustawi. Dobra. Kogo teraz idziemy przejść? Tylko jeszcze tu dodam, że nam się taka łódka odblokowała i nią możemy przemieszczać się po różnych wyspach. Na chwilę obecną możemy zostać tutaj albo popłynąć na czwartą. Oj, popłynąłem. No dobra, wrócimy od razu.
Płyniemy na czwartą wyspę. Płynąc na czwartej wyspie możecie sobie znaleźć taki czar jak czarka. On pozwala wam mieć podwójny skok, parować dashując i ogólnie można się turlać, czyli jak się przeturlacie przez na przykład jakimś atakiem bossa, to wam to nie zada obrażeń.
A my od razu się cofniemy, bo to przez przypadek zrobiliśmy.
Wracamy na wyspę pierwszą. A w przyszłości, jak odkryjemy kolejne wyspy, czyli drugą i trzecią, to z tą łódeczką będziemy mogli się przemieszczać gdzie chcemy. Lecimy do kolejnego bossa.
A może ja sobie wezmę czarkę.
No, przynajmniej zaprezentujesz, jak się nim gra.
Tak.
Idziemy do pięściarza. Śliska sprawa.
No i zaczynamy.
I zaczynamy.
O, patrzcie, przeturlam się wam. Pół. I też mogę zdaszować. O, ty.
I ostatnia faza.
Oj, nie udało mi się tego niestety uniknąć.
Ja też ultra puszczę. Tak wygląda super czar. I za pierwszym razem bardzo ładnie. Co teraz kwiatek?
No możemy iść na kwiat. Albo na drugą planszówkę.
O, piękna ocena, doskonały wynik. No, Franiu, przerzucaj.
O, kolejny.
Ale my nie pójdziemy na razie w górę. My przejdziemy tajnym skrótem pod mostkiem.
Dobra. Planszówka?
No, możemy iść na planszówkę.
Ale... A to chwila. To może bronię zmienimy, czy nie?
Nie, w sumie są fajne.
No dobra. Spróbujemy tym, co mamy. Chociaż...
Dobra.
Okej, próbujemy, nie?
No.
Tutaj fajnie, że masz czarkę, bo będzie trzeba wysoko skoczyć, nie? I zaczynamy. Super. I uważamy na pszczółki.
Czy tam komary?
<laughs> Czy co to tam jest?
Kurczę. I lecimy dalej.
I tutaj jak gramy w dwóch, to trzeba być blisko siebie. Nikt nie może zostać w tyle, bo się traci życie.
Ja nie wiem, co zrobiłem. Dobrze są. I idziemy.
I tu trzeba czekać na siebie.
I teraz czekamy na mnie. No i tutaj chwileczkę trzeba na jeden listek poczekać i później jest dobrze. Tutaj ja przeskoczę.
Skaczemy cały czas, skaczemy.
Co jest? Co się stało?
Skaczemy, skaczemy. No.
No, nie dałem rady.
Podskakuj, podskakuj. A, już tak blisko, już koniec był.
Uuu.
Ojej. No dobra, jeszcze raz. <laughs> Lecimy. Ojej. O, niepotrzebne.
Dobra, trzeba się poświęcić.
Okej, no, idziemy do góry. Uwaga na monetkę, żeby jej nie ominąć.
Co mnie uderzyło? Ole, przeskipowaliśmy.
<laughs> No, fajnie.
Teraz też ja sobie skipnę. Czekaj. No, próbowałem.
Dobra.
Hop.
Oj, niepotrzebne. O, no to do 3 razy sztuka, tak jak mówiliśmy.
Dobra, lecimy. Skupienie. Ojej.
Ja wam pokażę sztuczkę. Możecie zrobić tak i tak. Od motylka się sparować też. Dobra, idź beze mnie.
Co? No i ostatnia faza, może teraz się uda w końcu.
To zaczekaj, nie skacz, jak się pojawi ekran.
I w końcu, tak jak mówiliśmy, do 3 razy sztuka. W końcu za trzecim razem się udało. Zobaczymy, jaki wynik. Miało być więcej bossów dzisiaj, ale nam się przedłużyło. Więc na dzisiaj zakończymy. No i do zobaczenia wkrótce. Dziękujemy bardzo.